Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Karpackie podróże małe i duże. Dzisiejszy odcinek postanowiliśmy spędzić na łonie natury.
Znajdujemy się w ARBORETUM, które położone jest dziesięć kilometrów od Przemyśla. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Narcyz Piórecki, prowadzę Państwa po ARBORETUM. Wyjaśnię na wstępie, co to jest ARBORETUM. To tak naprawdę jest ogród botaniczny, gdzie są i drzewa, i krzewy. W samym ARBORETUM są drzewa i krzewy. My mamy jeszcze byliny, stawy z liliami wodnymi. Także zapraszam do oglądania, do spędzenia czasu.
Miejsce to należy do cennych zabytków kultury i przyrody Podkarpacia. W Bolestraszycach historia łączy się z czasem współczesnym. Historyczne założenie obejmuje dwór i park, gdzie w połowie dziewiętnastego wieku mieszkał oraz tworzył dzieła znakomity malarz Piotr Michałowski. W ARBORETUM można zobaczyć wiekowe drzewa, które pozostały z dawnych ogrodów zamkowych. Stanowią one malowniczy akcent pośród nowych nasadzeń, na które składają się obcego pochodzenia gatunki oraz rodzime drzewa, rzadkie krzewy, ginące, zagrożone i chronione gatunki roślin.
Panie Narcyzie, przepiękna pergola.
Ta część ogrodu została oddana do użytku w ubiegłym roku. Pokazujemy tutaj pnącza, nie tylko te kwitnące, ale też użytkowe jak kiwi. Wokół posadzone są hortensje, ale przejdźmy dalej, możemy zobaczyć.
Jak widać, ogród obfituje w wiele form artystycznych. Co pani zbiera?
Zbieram owoce derenia jadalnego, z których produkuję później sok, dżem, żel lub też dereń kiszony, czyli fałszowane oliwki.
A ja dodam, że jest to roślina związana z naszą kulturą, z pierwszą Rzeczypospolitą, z Kresami. Ros-, rośnie naturalnie na Podolu, jest związana z kulturą szlachecką. Słynne nalewki, jak witano gości, częstowano nalewką dereniową, konfitury, przetwory, owoce, same nasiona wykorzystywano, na przykład mielono na miaskę kawy, wykorzystywano z pestek olej do smarowania na przykład broni czy, czy jakichś wozów. Drewno jest bardzo twarde, używane jako, jako tryby do młynów drewnianych.
Zapomnieliśmy o tej roślinie po drugiej wojnie światowej, teraz próbujemy właśnie przypomnieć i otworzyć i przywrócić tradycję uprawiania i jedzenia, bo to jest tradycyjne jedzenie polskie właśnie związane z Rzeczypospolitą. Znajdujemy się obok dworu, w których w tym dworze w dziewiętnastym wieku pracował i mieszkał Piotr Michałowski, nasz najciekawszy malarz dziewiętnastowieczny. Obrazy, które tutaj powstały, szczególnie Samosiera, portrety miejsc, miejscowych chłopów, są na, na trwałe związane właśnie z Bolesławczycami. Ten kościółek ma bardzo ciekawą historię. Wcześniej był wieżą zamkową, był też fortem twierdzy Przemyśl, o czym świadczą te strzelnice. Te wypusty to świadczy o tym, że to była wieża obronna gdzieś z szesnastego siedemnastego wieku. Były takie wypusty, czyli był podest drewniany. A właśnie najciekawsze jest to, że to jest pierwszy istniejący, do dzisiaj istniejący obiekt twier- murowany twierdzy Przemyśl, który był też kaplicą dworską i obecnie też służy jako miejsce kultu. Znajdujemy się w jednym z najciekawszych miejsc o tej porze roku, czyli nad stawami, gdzie kwitną lilie wodne. One tak naprawdę będą kwitły do pierwszych mrozów, ale w, o tej porze roku jest najwięcej kwiatów i najciekawiej wygląda staw właśnie.
Podczas naszego spaceru po ogrodzie spotkaliśmy pana Stanisława Dziubaka, który jest kuratorem plenerów artystycznych tutaj w ARBORETUM.
Tak, rzeczywiście od dwa tysiące drugiego roku organizujemy tu plenery artystyczne e, międzynarodowe, na które przyjeżdżają artyści z różnych krajów, e, po to, żeby e, zrealizować swoje e, pomysły w wiklinie, w przestrzeni tego ogrodu. E, Jak również e, obecnie odbywa się też plener malarski i, i też mamy e, osiemnastu artystów e, z różnych krajów, którzy, którzy malują obrazy inspirowane tą przestrzenią, bo, bo przestrzeń jest bardzo ciekawa. Dwa tygodnie temu skończył się tu międzynarodowy plener artystyczny Wiklina w ARBORETUM. Był to już czternasty plener, bo tak jak wspominałem, plenery od dwa tysiące drugiego roku tu istnieją. Na tym plenerze mieliśmy dwudziestu artystów z Polski i w przestrzeni ogrodu można oglądać różne obiekt, obiekty z wikliny, ale nie tylko, bo, bo jednak artyści wykorzystywali najczęściej wiklinę, ale również inne materiały, oczywiście naturalne, bo taka jest zasada, że pracujemy w materiałach naturalnych.
Popatrz, Kamil, jaki piękny ogród. Ta różnorodność kwiatów jest niesamowita. Przypomina mi to ogród mojej babci.
Spacerując po ARBORETUM mogliśmy zauważyć, jak doskonale potrafi współgrać przyroda ze sztuką. Za nami znajduje się muzeum multimedialne, które zaraz zwiedzimy.
Zapewne dziwi Państwa to wnętrze drewniane, puste, ale tutaj prowadzimy zajęcia z młodzieżą i mamy galerię multimedialną, pokazujemy właśnie filmy o arboretum, zdjęcia i prace artystów wykonanych, którzy z nami współpracują, którzy wykonali w innych miejscach. A otoczenie tego domu to jest odtworzenie takiej zagrody dziewiętnastego-dwudziestego wiecznej, ogródku, ogródka naszej babci, gdzie pokazujemy i zapomniane rośliny jak floksy, i też rośliny użytkowe. Te, które jemy na co dzień, ale nie wiemy, jak one wyglądają. Czyli zboża, kaszę gryczaną. Tak samo mamy rośliny bawierskie, to co nasi przodkowie używali do, bar- do barwienia ubrań. Teraz używamy barwników chemicznych, ale powinniśmy pamiętać o tych zdrowych, naturalnych, które kiedyś były używane. Znajdujemy się teraz w ogródku Jana Ryrke na Festiwalu Ogrodów. Festiwal Ogrodów to jest taka formuła pokazywania różnych rozwiązań w takiej zamkniętej przestrzeni kół z wikliny. Rozwiązań, które możemy sobie zastosować sami przy własnych ogródkach, albo są przez to są rozwiązania przez architektów krajobrazów, albo są też prace architektów i artystów, którzy pokazują jakieś ciekawe rzeczy, albo chcą zwrócić nam na jakieś problemy. Tu jest zapomniany ogród kwiatów Jana Ryrke, ale to nie tylko zapomniane kwiaty, te, które zniknęły z naszego pejzażu, ale, ale tak samo postacie nasze bardzo ważne, historyczne, które wpłynęły na nasz rozwój czy na historię, które też zaczynają nam umykać z naszej pamięci i właśnie tutaj Jan Ryrke stworzył taki ogród, żeby przypomnieć i o naszych bohaterach, i o naszych roślinach.
Muszę przyznać, że na szlaku naszej podróży Arboretum to oryginalne miejsce.
Jak widać na załączonym obrazku, to nie dość, że zaparkował w ogrodzie, w samochodzie znajduje się niedozwolona ilość osób.
Nie bez powodu Państwa tutaj zaprosiłem, bo to miejsce Fort trzynaście B przygotowujemy właśnie do dla zwiedzających. Jeszcze potrzebujemy paru lat, żeby uporządkować tutaj teren, żeby był bezpieczniejszy, ale będzie to też takie miejsce, w którym będzie można zobaczyć rośliny i odpocząć.
Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Po ARBORETUM oprowadzał nas dyrektor pan Narcyz Piórecki. Dziękujemy panu za wszystkie cenne informacje.
Dziękuję bardzo.
A my zapraszamy Państwa na kolejne odcinki programu Karpackie Podróże Małe i Duże.